Chińskie samochody w natarciu. Ten to wygląda od boku jak Lexus. Co to jest? Ten tył ładny, bardzo. Taki, patrzcie. Taki wystający tutaj. Jaki w ogóle spoiler jest tutaj na dachu. Taki wielki, przetłoczenia, jakieś wielkie światło stop. Co to jest? Omoda. <laughs> A, to w Krakowie, patrzcie, tam jest Ikea. A, nie widać, ale Jezu, wierzcie mi, tam jest Komoda, a tu jest Omoda. Tutaj jest takie, co to jest? Ty, ale karbonik taki, spoko. Jest prawdziwy wydech? Nie ma. Jest fake rurka. Ale co to za koło? Gdzie 18 cali? Ładne, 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 powiem wam. W środku, kurczę, no im się jakoś to udaje zawsze ładne auta zrobić. Ja nie wiem, wyskładają z różnych samochodów, to mają tego chromu pełno, tego aluminium jakiegoś szczotkowanego, tego piano black, nawet z przodu ładne. O kurczę. Tutaj światła, tam światła, te u góry pewnie też się świecą, to są pewnie migacze tej u góry. Kierunkowskazy, a tutaj te są do jazdy normalnej. Jakieś czerwone wstaweczki tutaj pod lusterkiem, ale mają dużo takich, wiecie, takich dodatków te samochody, że mają wykorzystaną każdą przestrzeń na coś. Tu trochę czerwonego, tu trochę piano black, tu trochę jakiegoś chromu, trochę aluminium, trochę tego, trochę tamtego. I to dobrze wygląda. Ja myślę, że to się będzie ludziom podobało. Już się podoba. W ogóle ta Omoda to chyba jakoś się udała, bo tego widzę dosyć sporo na rynku. Ale mają fotel w ogóle nawet ładny, teraz zauważyłem. Nie no, jest okej, powiem wam. Dajcie znać w komentarzu, bo jest okej. Gdyby zmienić mu znaczek na jakiś inny, nie wiem, cokolwiek innego, to byście na 100% uwierzyli. Ja to bym uwierzył, że to Lexus.